Teraz tak, błotnik do demontażu, bo pasuje, już będzie pasował. Do malowania. Zderzak będzie już też na pewno pasował raczej, więc nie widzę tutaj żadnego problemu. Maska raczej też będzie pasować, ponieważ odległości tutaj, z tego co widzę, to są takie same jak po tej stronie. Od, że tak powiem, błotnika do zawiasu tego. Tu jest powiedzmy centymetr, tu mamy centymetr i 2 mm i tutaj tak samo centymetr i 2 mm i tu mamy centymetr. Także maska powinna tu wejść raczej dobrze. Zobaczymy, jak ona się tu jeszcze później ze zderzakiem zejdzie, ale zawsze można troszkę podregulować, pokombinować. No, jak już lampa weszła i pasuje, no to jest gitara. Zabieramy się do demontażu lampy z powrotem. Zabieramy się do demontażu błotnika z powrotem. Ten błotnik trzeba umyć od smarów, od łap brudnych i on będzie do podszlifowania jeszcze. Już ręcznie go, bo w domu tego nie zrobię, papierem ręcznie. I do polakierowania wstępnego podkładem i dalej będziemy działać. No, podkład pierwszy położony, zeszlifowany, wyczyszczony. Teraz drugi schnie. Tutaj, żeby ładnie się rozlał. I będzie później przeszlifowany na mokro. Wyrównane będą różne wtrącenia i nierówności. Po czym po umyciu, porządnym odtłuszczeniu będzie kładziona baza i na nią będzie kładziony klar, lakier bezbarwny. I zobaczymy po 2 tygodniach później, jak to wyschnie. Oczywiście jak wyschnie po jednym dniu, to już na samochód to wyląduje, niech sobie dosycha to na samochodzie. Ale po 2 tygodniach polerka lakieru i będzie w miarę dobrze. Szału nie będzie może, ale uważam, że do tak starego auta i samemu to można się pobawić. Krzywdy wielkiej nie będzie. Pierwsza warstwa bazy położona. Jak to wyjdzie? Zobaczymy, co z tego będzie. Na razie wygląda to tak. Zaraz poprawimy drugą bazę. Odczekamy jakieś pół godziny.
Po drugiej warstwie bazy i będziemy kłaść klar, czyli bezbarwne dwie warstwy. Tak wygląda malowanie w piwnicy, po ciemku, po nocy, z sprayami. Są wtrącenia, są jakieś tam nierówności. Część można wypolerować, część można ogarnąć. To później na samochodzie za tydzień dopiero, bo teraz nie można nic tutaj polerować, bo jest jeszcze lakier dopiero 18 godzin za świeży. Gdzieniegdzie tam można by było zobaczyć gdzieś tam niedociągnięcia jakieś po ciemku, jak się robi. To tak jest, ale nie będzie źle. Najwyżej się coś tam psiknie jeszcze czasem. Będzie dobrze. Na taki samochód to nie ma co wymagać. Tutaj się psiknie troszkę bazą, później na ten podkład. Chociaż nie wiem, czy jest sens, bo tam jest jeszcze stary podkład, bo od tej strony to tutaj nie szalałem za bardzo z lakierem. Ale wtrącenia są, wiadomo, ale to można trochę spolerować i zobaczymy, czy w ogóle będzie sens to robić, nie? To się pobawimy kiedyś już. Na razie to wygląda tak. I to wszystko. Malowanie sprayem o 23. Przy żarówce. W kanciapie, gdzie pajęczyny są i kurzy się. <laughs> Dobre. Bardzo dobre. W dzień wygląda to troszkę inaczej. Wiadomo, kolor maski jest inny. Tu jest lekko więcej szpary. Nie wiem, tu też tak jest nie do końca. No ale cóż. Nie będzie tak idealnie pasować, bo musiał się więcej bawić. Tu jest mniej. Tu jest w miarę idealnie. Jeszcze troszeczkę może ją podniosę. Tu jest dobrze. Błotnik do polerowania pójdzie. Po moim malowaniu słynnym w piwnicy, po ciemku. Tak wygląda. Są lekkie wtrącenia i niedoskonałości, ale to idzie spolerować. No i co? I idziemy zobaczyć, jak wygląda zderzak. I albo założymy zderzak i pojedziemy sobie na przegląd z białym zderzakiem, albo będziemy go malować. Chciałbym go po prostu pomalować, zdążyć. I tyle. Umyć go, poczyścić i tak to wygląda. Na dole jest trochę pojechany, ale to trzeba pomalować, będzie naprawić. Myślę, że pomału Fiacior dojdzie do wyglądu jako tako.
Wyczyszczone, wyszlifowane, wyrównane, schnie podkład. Są zacieki lekkie gdzieniegdzie, ale to nic. To się zeszlifuje, bo to i tak do szlifowania idzie. Wiatru teraz nie ma, bo jest ciemno, bo w dzień to by nic nie zrobił. W dzień za bardzo słońce świeci, za dużo owadów lata. I co? No i w dzień jest większy kurz, bo się więcej ludzi porusza. Tak to wygląda. Niech to przeschnie sobie.